Nowy post Focusa na społeczności, Tower Defense Simulator nominowany po raz drugi do Bloxy i nowe lobby. Witam, ja jestem Boxin, witam w Newsach T D S-a, czyli nowej serii, która y, ma zastępywać y, niektóre filmy i ma przedstawiać newsy, których y, jest ostatnio dość sporo, o których filmów nie robię, a jednak y, są dość ciekawe i warto być na bieżąco. <clears throat> Więc pierwszym newsem y, w tym materiale jest nowy post Focusa. Focus, czyli y, osoba, która zajmuje się muzyką y, do T D S-a, cztery dni temu napisała na swoim kanale, na społeczności post. Z, z posta wiele wywnioskować nie można, ale jest to dość istotne, jeśli patrzymy na przyszłość T D S-a. Focus napisał y, posta, z, który brzmi hmm i oczywiście, tak jak y, poprzednio Belu Natural na Discordzie dopisał emotkę y, radioaktywnych materiałów. Co to znaczy? Cóż, teorii może być wiele. Ja stawiam na to, że to znaczy, że Focus albo zaczął pracę nad nowymi soundtrackami związanymi z Polluted Wastelands, albo po prostu już skończył. Ponieważ trzy miesiące temu, yy, dzień przed y, Duck Huntem, Focus zrobił dokładnie to samo i na, i na społeczności napisał quack. Po czym jakiś czas później wyszły soundtracki. Wszystkie. Więc najprawdopodobniej w tym miesiącu szykuje się dość fajny update. Tower Defense Simulator nominowany ponownie do Bloxy. Tak samo jak rok temu <clears throat> Tower Defense Simulator został nominowany do Bloxies. Jak ktoś nie wie, co to są Bloxies, to oczywiście są to takie jakby nadawanie nagród <clears throat> w różnych kategoriach różnym grom na Robloxie. <clears throat> No i właśnie Tower Defense Simulator, tak jak rok temu, został ponownie nominowany właśnie Bloxies. Tym razem y, pod względem Best Content Update, oczywiście y, tyczy to y, Solar Eclipse Eventu, czyli w sumie czasów, kiedy mój kanał jeszcze nie istniał, ale <clears throat> to nie było dawno temu, y, więc no.
I teraz tak, ciekawsze rzeczy są takie, y, że y, jeśli T D S znowu wygra Bloxy, tak jak poprzednio, no to wszyscy dostaną y, prezent większy niż nawet rok temu, a rok temu dostaliśmy kod na Bloxy Commandera, więc tym razem jakby T D S wygrał, to dostalibyśmy coś więcej. No i Umbra wróci do T D S-a, czyli nie trzeba naprawdę dużo się zastanawiać, żeby, wy-, <clears throat> żeby wywnioskować, że Solar Eclipse Event po prostu wróci. I w sumie to Below Natural i inni deweloperzy naprawdę przykładają ogromną wagę do reklamowania T D S-a, żeby do niego głosować. Wyszła nawet animacja. No i yy, jeszcze trzeba przyznać, że T D S ma naprawdę sporą konkurencję, ponieważ walczy on z Jailbreakiem i Piggy, które pomimo tego, że w-, dużych update'ów nie otrzymały, no to i tak jest to ciężka konkurencja, ponieważ po prostu ich fani będą, y, głosować na takie coś. Jak ktoś chce, y, w ogóle film o tym, jak zdobyć nagrody wszystkie z Bloxy, no to też mogę takie coś zrobić. No i już, y, ostatni news w tym materiale. Y, z powodu wcześniej wspomnianego, y, nominowania T D S-a do Bloxy, y, teraz jeśli wejdziemy w Tower Defense Simulator, no to na spawnie zamiast, y, ogromnej statuły minigunera, to mamy ogromną statuę Bloxy z pudełkiem, w którym, które oznacza, że już zagłosowano na T D S. No i tablica informacyjna też zawiera dosłownie to samo, co wcześniej. No i ostatnim newsem w tym materiale jest to, że, y, w następnym update'cie, y, w Community Art będą, y, obrazki, które były zrobione przez społeczność jakiś czas temu, jak był Duck Hunt. Są oczywiście związane z Duck Hunt eventem i, y, właśnie do tego będzie służyć nowa, y, tabela, którą można było ostatnio zauważyć, y, w lobby. No i właśnie tam będzie Community Art, czyli właśnie te wszystkie prace. No i od następnego eventu będą tam pokazane. No i to byłoby już na wszystko w tym materiale, więc żegnam.